Siemanko ludziska, witam was w kolejnym fifowym materiale. Dziś porozmawiamy sobie o nowej promocji, która oczywiście wychodzi po raz kolejny w piątek o dziewiętnastej. Kontynuacja Path to Glory oraz druga tura kart Marvel Heroes, czyli lepsze wersje, no, kart Hero. Więc dzisiaj sobie porozmawiamy, w którą stronę pójdzie rynek moim zdaniem, na czym jeszcze możemy zarobić, to co lubimy najbardziej, czyli nie tylko o handlu, ale też ogólnie o tym, jak zachowa się rynek na no, bieżący weekend. Więc zacznijmy sobie od faktu, że wiemy już, jaka drużyna dzisiaj się dla nas pojawi. Wiem, że nie każdy lubi przecieki, niektórzy z Was wolą mieć niespodziankę o dziewiętnastej, więc jeśli nie chcecie zobaczyć, jakie karty dziś wieczorem wyjdą, to możecie o minutkę przewinąć film, a jak nie, to zaraz Wam pokażę. Więc już oczywiście mamy potwierdzone, co właściwie już mamy potwierdzone od ponad tygodnia, bo nie wiedzieliśmy jeszcze, które karty będą w pierwszej drużynie, które będą w drugiej, ale już, no, ponieważ dostaliśmy pierwszą drużynę, to wiemy, kto pozostał i wiemy, że dziś będą przodować takie karty jak Nkunku, Walker oraz Carrasco, kolega kolega Lukaku, który również dostał kartę, jak wiecie, Path to Glory w obecnej drużynie. No, oprócz tego w zadaniu będziemy mieli też Inakiego Williamsa. Nie wiadomo, czy on jeszcze wyjdzie dzisiaj, możliwe, że tak. W każdym razie oczywiście, jak zawsze, będę Was zapraszał o dziewiętnastej w piątki na mojego streamka Twitch T V Kejnro, gdzie na bieżąco będziemy sobie obserwować, co się z rynkiem dzieje, czy poszedł w górę, czy crashnął, jakie karty, no, się wywaliły, a które rosną dalej. Oczywiście o tym w tym filmie też porozmawiamy, więc wszystko jeszcze przed nami. A jak chcecie zobaczyć całą drużynę, to tak się ona prezentuje. Milinkowicz, Savic, Reus, Brozovic, Nkunku, Walker, Carrasco, Gomez, któremu nie wiem czemu dali e, Argentyny herb. E, Pulisic, znaczy to wiadomo, to jest tylko taki, no... Ktoś to zrobił, tak? To nie jest oficjalne od E A. E, Pulisic, Bruno Guimarães, e, Lozano, Azmun, Bufol, Ito, Bufol, <laughs> Bufal, Ito i El Dafsari. Te karty dostaną dzisiaj, no, dostaną karty wersji specjalne o dziewiętnastej, a oprócz tego oczywiście przejdziemy sobie do strefy handlowej. Więc co się działo ostatnio z rynkiem? No <laughs> przede wszystkim, e, jeśli byliście wczoraj na Discordzie albo no, w ogóle w jakimkolwiek świecie FIFA się obracaliście, to tylko skrócę na szybko, co się wydarzało, bo wiecie, że no wczoraj mieliśmy kolejny crash, szczególnie wśród kart, które miały ten styl gry lengthy, znaczy styl gry, styl biegu lengthy. Z tego powodu, że no dlaczego? No, no po prostu E A wypuściło przedwczoraj patch, który spowodował, że karty, które miały explosive styl biegu, to tylko się tyczy New Gena by the way, czyli tylko nowej generacji konsol, bo na starym, na starych konsolach Te style biegu są takie same, nie ma tych nowych styli biegu, czyli Controlled i Explosive zostało zbuffowane, czyli lepsze jest, ale nie dlatego, że tak naprawdę E A coś zmieniło celowo, żeby one były lepsze, tylko naprawili po prostu wreszcie tak zwanego buga. Po prostu naprawili coś, co powodowało, że gracze Explosive, znaczy w ogóle, że dribbling źle kalkulował, jak szybko powinien biec piłkarz właśnie z piłką, bo bez piłki lengthy zawodnicy wciąż są bardzo dobrzy. Właśnie moim zdaniem to idealnie pokazuje, jak podatni są gracze FIFA na tak zwane placebo, bo nagle uważają, że gracze lengthy są niegrywalni, co jest nieprawdą, bo oni są dalej tak samo mocni. Jedyne, co zostało zmienione, to że po prostu ci gracze Explosive i Controlled dorównali im poziomem w jakiś sposób, ale wciąż jest miejsce w mecie na takie karty właśnie jak Cristiano Ronaldo, ale oczywiście, ponieważ no, meta poszła w inną stronę, zrobiła się dywersyfikacja kart, czyli no więcej kart zostało teraz grywalnych, wiadomo, ludzie polecieli po, no właściwie mamy teraz FIFA dwadzieścia dwa, FIFA dwadzieścia trzy, wszyscy pewnie już zauważyliście, że większość ludzi gra długą na skrzydło i T P, bo to teraz działa, no bo piłkarze, którzy mieli explo-, którzy dalej mają explosive na skrzydle, popierdzielają niesamowicie szybko i dlatego wczoraj zobaczyliśmy niesamowicie, niesamowite odbicia na, na kartach, które no, są bardzo szybkie, zwinne i T P. Właściwie no, nawet nie wiem, jaką kartę mam wprowadzić. Mogę wam pokazać na, na swoim e, składzie, na przykład o, chociażby taki Griezmann, który stał się jeszcze szybszy niż, niż był, e, czy chociażby Insigne, tak, no Chiesa, te wszystkie, Cole nawet też się stał lepszy. Wiele, wiele kart po prostu, które wcześniej no, nie miały lengthy, stały się dużo lepsze i to spowodowało, że wiele kart lengthy spadło z ceną, a wiele kart Explosive i Controlled poszło do góry i przez to mieliśmy właśnie crash na częściowej, na częściowym miejscu w rynku po prostu był, był crash i dlatego zaraz też przejdę do, do rzeczy, które ja robiłem wczoraj, ale oprócz tego, no co, no po prostu bardzo duże zamieszanie wczoraj było na rynku przez to i jeśli, no zawsze wam polecam, że jeśli na przykład nie ma streamka, chociaż czy ja streamowałem wczoraj? Już nawet nie pamiętam. W każdym razie wiem, że będę streamował dzisiaj i zawsze pamiętajcie, że właśnie na live'ach i na moim Discordzie możecie spotkać waszych kolegów z FIFA, którzy, którzy też no po prostu sobie wszyscy razem patrzymy, co się w FIFA dzieje i, i komentujemy na bieżąco. Więc przechodząc dalej, jeśli chodzi o rynek dzisiaj wieczorem, co się będzie działo. Jak wiecie, karty Path to Glory, które wam polecałem od dawna, szczególnie swoim twitchowym subskrybentom. Mówiłem wam właściwie od, no może nie od momentu wyjścia, ale już od niedzieli wiedziałem, że te karty prawdopodobnie będą rosnąć. Wiem, że na poprzednim filmie jeszcze powiedziałem, że w czwartek będzie was ostatni, ostatni dzwonek na kupienie tych kart. I tak właściwie było, bo wiele kart Path to Glory, szczególnie tych tańszych, troszeczkę spadło na pewien czas, ale wiadomo, że to nie były jakieś wielkie spadki i tak naprawdę podczas nagrywania materiału wiadomo, że w dużo lepszych cenach były te karty. Pamiętaliście, pamiętacie, że miałem Carvajala za sto trzydzieści dziewięć tysięcy, brałem Gnabry po, po ile? Brałem Gnabry, już zaraz wam pokażę po ile. Wiadomo, że generalnie karty Path to Glory są cały czas w cenie i cały czas rosną.
Tak samo no, Lukaku, Lukaku trochę mniej, no bo przez to lengthy, wiadomo, hype się troszkę zmniejszył. Ale taki Gnabry na przykład, wiadomo, że cały czas rośnie. Mówiłem Wam o kartach też Ones to Watch, które moim zdaniem będą tylko, tylko rosły już aż do pierwszego meczu swoich zespołów. Będą, będą te karty prawdopodobnie rosły. W ogóle do tego chcę teraz uderzyć, że jeśli um, zastanawiacie się, które karty bardziej, że tak powiem, szybciej wywalą jeszcze bardziej sceny, sceną. Pamiętajcie, że karty Ones to Watch potrzebują tylko jednego wina, ich zespół, tak jak na przykład ten Schlotterbeck albo Darwin Núñez, potrzebują tylko jednego wina podczas Mistrzostw Świata, żeby dostać ulepszenie. Nie muszą wyjść z grupy ani nic poza tym. Karty Path to Glory musimy czekać aż na koniec grupy, więc wiadomo, że te karty no już są niesamowicie wysoko. Pamiętaliście, pokazywałem wam Bernardo Silva, którego e, trochę żałuję, że nie wziąłem, ale z drugiej strony chciałem sobie wreszcie kupić Forlana do składu, który mam nadzieję, że będzie chociaż przez kilka dni trzymał cenę, żebym mógł sobie bez żadnych skrupułów nim pograć, bez żadnych wyrzutów sumienia, że, że stracę jakoś dużo coinsów. Więc no, te wszystkie karty no, już są dużo wyżej niż były. Oczywiście mówię, no, wczoraj podczas nagród można było jeszcze wysnajpić troszkę te karty taniej, ale wciąż generalnie tendencja była taka, że te karty cały czas rosną, a szczególnie te karty, które oczywiście, tak jak już Wam mówiłem, mieli Explosive, to Griezmann poszedł jeszcze wyżej przez to i T P i T D, chociaż teraz i tak się w miarę ustabilizował. Wiecie, wiecie jak to jest z crashami, a jak nie wiecie, to Wam powiem. Z reguły jest tak, że ludzie panikują, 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 wszystko spada, spada, spada. Potem są bardzo, bardzo, bardzo duże odbicia i są tak zwani panik kupujący. Najpierw są panik sprzedający, a potem są panik kupujący. Czyli taki Griezmann w którymś momencie już podszedł do pięciuset siedemdziesięciu tysięcy z tego powodu, że no ludzie z powrotem kupowali i myśleli, że no ponieważ jest ten buff do Explosive i tych stylów biegu, to on będzie wywalał jeszcze, jeszcze, jeszcze wyżej, wyżej, wyżej. I przez to został skupowany aż za wysoko i potem spadł do swojej, powiedzmy, odpowiedniej ceny, czyli taką, jaką ma teraz. Ale też pamiętajcie, że ponieważ hype na Mistrzostwa Świata jest ogromny, to ja nie widzę, żeby te karty po wyjściu z pak spadły, czyli dziś wieczorem, czyli ta pierwsza seria Path to Glory, nie wydaje mi się, żeby spadła, chyba że oczywiście dostaniemy jakiś crash. Wiadomo, zawsze jakiś crash może się na rynku wydarzyć. Pamiętajcie też o tym, że mamy za rogiem czarny piątek, który też spowoduje, że wiele kart w mecie spadnie. Możliwe, że już nawet po tym weekendzie wiele kart zacznie spadać, ale wydaje mi się, że Path to Glory, szczególnie te droższe, te najbardziej rozchwytywane, powinny co najmniej trzymać cenę, a nawet rosnąć, szczególnie przed pierwszym meczem i gdy właśnie na przykład taka Francja wygra z Australią, gdy Holandia na przykład wygrałaby z Senegalem, to De Jong może pójść w górę i tak dalej, i tak dalej. Te karty powinny w miarę trzymać cenę, ale pamiętajcie, po prostu chcę wam już, no niestety trzeba powoli już się zainteresować tym, że mamy nadchodzący czarny piątek, który jak wiemy w FIFA powoduje masę promocji, pierwsze lightning rounds, czyli pierwsze rundy błyskawiczne w sklepie, które powodują, że no niestety ludzie, którzy mają za dużo pieniędzy, nie mają na co wydawać, to wydają na FIFA Pointsy i co godzinę dostajemy nowe paczki w sklepie.
I jak dostajemy te nowe paczki w sklepie co godzinę, no to zasób na rynku jest coraz większy, rynek spada, ale tak naprawdę to rynek z reguły bardziej spada przed Czarnym Piątkiem niż po. Ja wiem, że tak naprawdę już mówiłem niejednokrotnie, że my już czarnopiątkowy crash mieliśmy połączony z crashem z Mistrzostw Świata, bo tak, wydaje mi się, że tak dużych spadków jak mieliśmy wtedy już mieć nie będziemy, ale to nie znaczy, że ludzie wciąż nie będą na Czarny Piątek się troszkę obawiać o swoje karty i możliwe, że dziś, znaczy dziś, możliwe, że po tym weekendzie, po tej lidze weekendowej zobaczymy większe spadki na, na wielu kartach, więc po prostu uważajcie na to, uważajcie na swoje składy, bo tylko chcę was ostrzec, że jest niestety taka możliwość, że wiele kart pójdzie w dół, ale te, które są bezpieczne moim zdaniem, to właśnie Path to Glory powinny być w miarę bezpieczne i Ones to Watch powinny być w miarę bezpieczne z tego powodu, że no wiadomo, oczywiście ci, którzy jadą na, na Mundial, ale nie wiem, czy poza Kessim, który nie jedzie, oczywiście był w S B C-ku, więc to nie ma znaczenia, czy jest jakaś karta Ones to Watch, która na Mundial nie jedzie. Na pewno jakaś jest, ale no wiecie, właśnie taki Nunes tego pokroju karty jeszcze pewnie będą miały wyższy moment, szczególnie podczas meczu, szczególnie podczas wygrywanego meczu, a może nawet i po wygranej te karty będą pewnie, pewnie najwyżej. Mówię tu oczywiście o Ones to Watchach, bo one, tak jak Wam już mówiłem wcześniej, one ulepszają się po jednym winie. Wystarczy, że tylko jedną wygraną na przykład osiągnie Urugwaj i już, już Darwin Núñez, oczywiście nie od razu, tylko jej z reguły no, zajmuje im to około tygodnia, ulepszy tą kartę i koniec. Więc, więc te karty są jeszcze bardzo nahypowane i jeśli chcecie się w nie jeszcze władować, powiem Wam tak, oczywiście ja Wam mówiłem od tygodni, żebyście w nie zainwestowali, bo uważałem, że no one, oczywiście oprócz takiego Lewandowskiego, który niestety spadł z tego powodu, że no ta meta lengthy się no nie skończyła, ale na pewno została zbita o kilka oczek, to, to przez to, nie chciałem Nuneza znaleźć, chciałem Lewandowskiego znaleźć, to oczywiście no jego karta niestety spadła bardzo, ale wciąż może to oznacza, że będzie też moment, a może nawet teraz jest moment na inwestowanie w tego pokroju karty, bo on powinien być wyżej, jeszcze oczywiście jeśli Polska wygra z Meksykiem, tak oczywiście tutaj ludzie są bardziej ostrożni, bo wiadomo, że mniejszym pewniakiem jest nasza Polska kochana niż taka Holandia czy Francja, dlatego jego karta jakoś specjalnie wyżej nie idzie, ale oczywiście już i tak widzimy duży spadek na nim, no bo on już podchodził, znaczy Lewandowski podchodził już pod dwieście osiemdziesiąt tysięcy, pamiętam jak go flipowałem z dwustu sześćdziesięciu na dwieście osiemdziesiąt pięć, więc, więc jego karta i tak bardzo spadła. I miejmy nadzieję, że odbije, ale wiecie co, to może nie jest dobry przykład, ale właśnie Schlotterbeck, mówiłem, o, o nim to wam mówiłem od, no na pewno co najmniej dwóch tygodni, że mega mi się podobał jako inwestycja pod właśnie, no to <laughs> inwestycja pod inwestycję, po prostu pod to, że jak Niemcy, będzie się ich mecz zbliżał, to jego karta pójdzie bardzo w górę. Pokazywałem wam przed, przed chwilą, mam go branych od szesnastu tysięcy do dwudziestu, on już w tej chwili chodzi za dwadzieścia siedem, myślę, że spokojnie dobije do trzydziestu, a może też dobić do trzydziestu pięciu, więc wydaje mi się, że Wciąż wydaje mi się, że jest nie najgorsze do złapania nawet za tak wysoką cenę, ale nie bijcie mnie, jeśli on nie wyskoczy więcej niż wam podatek odda, bo no mówię, moment na branie tych kart tak naprawdę był wcześniej, ale wciąż uważam, że taki Nunes, inaczej, jak zobaczycie spadki na tych kartach w którymś momencie, jeśli dzisiaj po dziewiętnastej będzie jakiś mniejszy lub większy crash, jeśli zobaczycie, że te karty trochę spadną od ceny, którą widzicie teraz na filmie, to uważam, że wtedy będzie można się nimi jak najbardziej zainteresować, bo teraz już widać, że jest hype, że ludzie zbierają z rynku i zbierają ich bardzo, bardzo wysoko. Taki Nunes przed ulepszeniem chodził za mniej więcej tyle, co, co teraz, po ulepszeniu spadł do stu dziewięćdziesięciu, co było oczywiste, i teraz znowu odbił dwieście dziesięć, no bo zbliżają się Mistrzostwa Świata, więc karty Ones to Watch są znów rozchwytywane. Więc to jest jeden segment, na który możecie zwrócić uwagę dziś wieczorem, jeśli spadnie właśnie takie Nunezy, Lewandowski, Schlotterbeck. Jeśli na przykład Schlotterbeck by spadł do dwudziestu pięciu tysięcy, to wciąż mi się bardzo podoba, bo myślę, że spokojnie podczas Mistrzostw Świata powinien jakieś około barierę, mam nadzieję, że trzydziestu tysięcy przebije, dlatego ja swoich trzymam, aczkolwiek jak widzieliście na mojej liście, troszkę się pośpieszyłem, ale też po to, żeby mieć trochę na swoje inwestycje, żeby mieć na Forlana i inne rzeczy, które chciałem do składu, żeby kupić więcej też kart Path to Glory, więc niektórych się wyzbyłem. Gnabry'ego sprzedałem za tanio, niestety też trochę żałuję i tak samo Carvajala sprzedałem za tanio, bo sprzedałem za chyba sto sześćdziesiąt pięć tysięcy, a kupowałem go za sto czterdzieści. Bardzo żałuję, bo on cały czas rośnie, co było oczywiste. Trochę się pośpieszyłem, czasem jak widzę większy profit, to już sprzedaję kartę, co jest chyba moją największą bolączką jako, jako handlarza, że e, za szybko czasem sprzedaję karty po prostu. Właśnie dlatego Schlotterbecka wystawiłem, myślałem, że dla leniwych, bo tych trzech akurat chyba miałem dosłownie za siedemnaście tysięcy, więc chciałem trochę końców już sobie zwrócić do klubu, więc wystawiłem ich na noc za dwadzieścia pięć, co było głupotą, bo teraz już po dwadzieścia siedem, dlatego cieszę się, że wciąż mam jeszcze czternastu chyba, których mam nadzieję, że zarobię no co najmniej z dwieście tysięcy, może więcej. Mówię, ten Gnabry też brany za sześćdziesiąt, sprzedany za osiemdziesiąt, a już teraz chodzi za osiemdziesiąt cztery, więc to też był błąd. Lukaku, no troszkę na panice, troszkę się udzieliłem przez to, że no bałem się, że będzie bardziej spadał po tym lengthy felernym, który, znaczy po tym, ciągle mówię po tym lengthy, ale po tym właściwie, że zostały nakoksane bardziej style explosive i, i, i ten i control. Wcześniej w poprzednich filmach zawsze mówiłem o tym lengthy, piętnaście razy na film musiałem jakąś kartę lengthy wspomnieć, teraz czuję, że będzie to samo, tylko że z explosive ludzie się będą pytać o, o karty, no właśnie z tym stylem biegu. Flipnąłem dzisiaj Cola, co mi się podobało, bo kupiłem go za sto dwadzieścia, szybki flip na sto trzydzieści cztery. Dzisiaj wiadomo, ludzie grają ligę weekendową, więc wiele kart w mecie odbija. Cristiano Ronaldo niestety spadek na ten, strata na podatku, no bo liczyłem, że może troszeczkę odbije po nagrodach, tymczasem jest chyba pięćdziesiąt stron Ronaldo na konsolach za sto sześćdziesiąt tysięcy, więc zmieniłem mu pozycję, jednemu założyłem Huntera, drugiemu silnik. Pamiętajcie, że jeśli macie właśnie takie karty, które podchodzą pod minimalne widły i nie możecie go sprzedać tak jak Ronaldo, to po prostu załóżcie jakiś dobry styl gry albo zmieńcie pozycję, wtedy macie większą szansę, że one zejdą. Niestety, no ludzie bardzo, no wiecie jak to jest, no mentalność jest taka, że jeśli na Twitterze ktoś napisał, że o, Insigne przegonił Van Dijk'a, to wszyscy sprzedają karty i lecą się dostosować do innej mety, bo wiadomo, że trzeba podążać za tłumem. Raczej niestety Wielu graczy FIFA, no niestety woli podążać za tym, co ktoś im powie w kontekście gry również. Więc tak to wygląda właśnie z tymi kartami lengthy, dlatego ta karta nie odbiła. Walkera flipnąłem z sześćdziesięciu trzech tysięcy na sześćdziesiąt dziewięć. Jeszcze wziąłem dzisiaj kilku, bo wydaje mi się, że ponieważ on wychodzi z paczek, pokazałem wam, jakie karty dzisiaj wychodzą, ponieważ Walker wciąż jest bardzo dobrą kartą, mimo że no nie wiem, ludzie myślą, że jak ma lengthy, to nagle nie ma nuka, to nieprawda, bo mówię wam, lengthy jest wciąż tak samo dobre jak było, po prostu inne style zostały sprowadzone do podobnego poziomu, ale jak widzicie, no pięknie, Walker już podchodzi pod sześćdziesiąt dziewięć z powrotem i dlatego też kilku dzisiaj rano ich wziąłem. Mam nadzieję, że mam ich na liście, to jeszcze wam ich na szybko pokażę, żeby nie było, że kłamię. sześćdziesiąt cztery tysiące, sześćdziesiąt pięć i pół z cieniem i sześćdziesiąt sześć z cieniem. Trochę drogo, ale wciąż myślę, że zarobię za siedemdziesiąt tysięcy, siedemdziesiąt plus powinno się go spokojnie dziś wieczorem sprzedać. Jeśli oczywiście nie będzie jakiegoś crasha, bo wiadomo, jeśli w sklepie wyjdą jakieś mocarne paczki dziś wieczorem. Jeszcze jedna rzecz, pamiętajcie, że dzisiaj wieczorem też wyjdzie nowa tura swapów. Jak wyjdzie nowa tura swapów, to niektórzy już będą mogli sobie otworzyć paczkę osiemdziesiąt cztery razy dwadzieścia razy trzy. I to może spowodować, że fodery na przykład mogą, znaczy na początku po dziewiętnastej spadną fodery jak zwykle, no bo będzie nawał paczek otwieranych i dlatego foder spadnie, więc jeśli zaraz przejdziemy też do segmentu oczywiście foderów, zaraz też porozmawiamy o tym, czy warto się pakować dzisiaj, dzisiaj właśnie w karty foderowe, czyli te zapchaj dziurowe, które używamy do S B C-ków od osiemdziesiąt cztery do dziewięćdziesiąt jeden nawet, więc właśnie dzisiaj wieczorem wychodzi nowa tura żetonów, tak mi się przynajmniej wydaje, taką mam nadzieję, że wyjdzie nowa tura swapów i oczywiście dzięki temu będzie można odebrać właśnie już kolejny segment kart. Mam też film o tym, co uważam, że jest najlepszymi opcjami. Jak chcecie zobaczyć, to odsyłam Was do poprzedniego filmu, gdzie no, pokazywałem po prostu fajne opcje, które są najbardziej opłacalne właśnie z tych żetonów, ale właśnie tą paczkę będą mogli ludzie odbierać. Ja osobiście bym jej teraz nie otwierał, bo uważam, że druga drużyna będzie gorsza od pierwszej Path to Glory. Gdybym mógł ją otworzyć na pierwszą drużynę, to bym to zrobił, ale ponieważ niestety się nie będzie dało, ponieważ te żetony dopiero będą dostępne w takiej ilości od no, dzisiejszego wieczora. Mam nadzieję, że w ogóle dadzą swapy, nie wiadomo, ale mam nadzieję, że dadzą kolejną turę swapów, no bo co tydzień muszą dodawać po to, żeby się wyrobili z maksymalną ilością do końca yy, Mistrzostw Świata. Więc tak to wygląda. A, no i do czego, do czego nawiązuję, że właśnie jak ludzie będą, niektórzy otwierać tą paczkę, to będą też lecieć na, do sklepu, znaczy do sklepu, będą lecieć na rynek, skupić fodery, żeby dokończyć jakiegoś S B C K, tak? Bo jak tutaj na przykład dostaną dużo foderów, żeby skończyć kina, a na przykład będzie im brakować kilku kart osiemdziesiąt pięć, kilku kart osiemdziesiąt sześć, to wbrew pozorom, jak niewymienna karta, niewymienna paczka tego pokroju zostaje odbierana, to właśnie to wypycha fodery wyżej, a nie niżej. Z tego powodu, że ludzie mają niewymienne fodery, ale nie mają jeszcze wystarczająco, żeby skończyć najdroższych S B C-ków. Mamy teraz Riberiego, mamy Kina, niektórzy jeszcze ikony nie skończyli. Mamy wiele S B C-ków dostępnych, które ludzie mogą właśnie robić po tych foderach.
które dostaną, dlatego wydaje mi się, że na weekend, na weekend, mówię o weekendzie, na weekend foder powinien odbić. Dzisiaj jeszcze może spadać, właśnie szczególnie zainteresujcie się kartami osiemdziesiąt pięć, bo one bardzo pięknie spadają, coraz bardziej, coraz bardziej karty osiemdziesiąt pięć spadają, więc, więc one bardzo, bardzo są moim zdaniem atrakcyjne do wzięcia właśnie pod, no pod co? No pod zarobek oczywiście, moi drodzy, pod to, żebyśmy wszyscy zarobili. Jeszcze sobie na koniec filmu przejdziemy do kart Heroes. Jak uważam, że karty Heroes z obecnej drużyny, znaczy no z obecnej promocji będą się zachowywać po wyjściu z paczek. Ale generalnie rzecz biorąc, no zobaczcie, po siedem tysięcy chodzą osiemdziesiąt pięć, już i tak troszeczkę odbiły z tego co widzę, bo można było ich łapać za równe siedem jeszcze z rana. Więc zobaczcie dzisiaj wieczorem, czy znowu spadną. Jeśli spadną do jakiegoś sześć i pół czy nawet sześciu, to znaczy bardziej będziecie mogli wysnajpić za około sześć czy na licytacjach. Pamiętajcie, że o dziewiętnastej często rynek, znaczy często rynek, często gra jest, chodzi bardzo mozolnie, rynek chodzi bardzo mozolnie i można na licytacjach łapać super okazję, więc dziś po dziewiętnastej na streamie też wam pokażę. Jak wpadniecie na Twitch T V Keinra, to, to, to zobaczymy, czy, czy właśnie te karty spadły. osiemdziesiąt pięć segment mi się bardzo podoba, osiemdziesiąt sześć też fajnie spada, jeśli spadną do dwunastu tysięcy, będzie można je łapać, to też spoko. Generalnie fodery wracają do cen mniej więcej takich, żeby można na nich było spokojnie zarobić, gdy więcej S B C-ków wyjdzie. Pamiętajcie, że w poniedziałek możemy znów dostać jakąś ikonę, możemy, możemy znów dostać jakiegoś S B C-ka typu ruletki. Więc, więc można się znów w foderki zaopatrzyć. Najbardziej właśnie mi się podoba segment osiemdziesiąt pięć w tej chwili, ale reszta też. Jeśli chodzi o informy, nie wspomniałem o tym na swoim poprzednim filmie. No niestety powiem Wam szczerze, że E A tak dowala informami tydzień z tygodnia, jeśli chodzi o na przykład chociażby te dziesięciokrotnie powtarzalne rzeczy, że fodery, znaczy, że informy są już właściwie w cenie foderu. Z tego co wiem, to nawet Cross, jego inform jest obecnie najniższym foderem dziewięćdziesiąt, no tak, osiemdziesiąt dziewięć chyba nie, ale, ale dziewięćdziesiąt jest, jest najniższym foderem obecnie, nawet jako inform, więc informy są kompletnie tak zwanie in the mud, czyli są kompletnie w bagnie, kompletnie są w tej chwili niebrane przez nikogo z tego powodu, że no po prostu zapotrzebowanie na nie jest bardzo małe. Były momenty, kiedy mogliśmy na nich zarobić i wyszliśmy z nich i było to bardzo ok, kiedy jeszcze no nie było aż takiego natłoku ich, ale w tej chwili niestety informy są bardzo nisko, ale pamiętajcie też, że one wciąż mogą w którymś momencie odbić. Podczas Czarnego Piątku historycznie właśnie z reguły te informy odbijały, bo było dużo S B C-ków, które informów wymaga i szczególnie powtarzalnych S B C-ków, które wymagały informów, więc myślę, że wciąż jest możliwość, że takie karty osiemdziesiąt pięć no nie będą wiecznie za discard, tak? Nie be-, nie będą wiecznie za najniższą swoją cenę rynkową. Takie kobele za jedenaście tysięcy, wydaje mi się, że to nie będzie trwać wiecznie, ale i tak uważam, że w innych segmentach rynku obecnie można lepiej zarobić. Już wam powiedziałem, Ones to Watch, czy specjalne karty, czy nawet zwykłe fodery są obecnie lepsze niż informy. Oczywiście, jeśli macie trochę miejsca i chcecie sobie kupić, wy-, wypatrzycie sobie, nie wiem, kartę osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt sześć za dosłownie minimalną rynkową cenę, to uważam, że w którymś momencie może wam to oddać, ale na chwilę obecną jej tak idzie w stronę, znaczy odsuwa nas od foderów, znaczy od informów, żebyśmy ich nie brali, że uważam, że to jeszcze będzie trwać pewien czas i, i no nie jest to coś, co bym brał, jeśli macie mniejszy budżet, raczej bym się od tego odsuwał, bo no, ponownie są miejsca lepsze, gdzie można e, zarobić. Więc właśnie jeśli chodzi o wychodzące karty z paczek, jeśli chodzi na przykład o no, takiego Al Owairana, który wiadomo, że, znaczy wiadomo, pewnie widzieliście, jak niesamowicie jego karta wyskoczyła z ceną, szczególnie właśnie po tym patchu, gdy no, wystarczyło, że kilku ludzi pokazało filmik właśnie, że Explosive jest takie super, hiper świetne i to powoduje, że wow. I to powoduje, że, że takie karty jak Owairan właśnie, która wychodzi dzisiaj wieczorem z paczek, ta karta wychodzi dzisiaj wieczorem z paczek, pamiętajcie, że pierwsza tura Heroes tych złotych kart wychodzi z paczek i zostaje zastąpiona właśnie drugą turą, gdzie będzie Marchisio, gdzie będzie Smolarek, gdzie będzie wiele, wiele tych kart, które pozostało. Oczywiście pamiętajcie, że głównie nowe karty z tych nowych Hero dostaną dziś wieczorem właśnie właśnie tego odpowiednika w złotej wersji. Możliwe, że i jej też dorzuci ze dwóch piłkarzy ze starej wersji, tak jak mieliśmy z Camposem i tak mieliśmy z Ljungbergiem, których właśnie dzisiaj dwóch wziąłem za około siedemdziesiąt pięć tysięcy. Mam nadzieję, że na flip, mam nadzieję, że troszeczkę odbije, ale nie pokładam Sorry, nie pokładam w tym jakichś ogromnych nadziei, ale, ale kilku wziąłem. Ogólnie dzisiaj troszeczkę przeatakowałem rynek i po prostu liczę na to, że rynek po dziewiętnastej dzisiaj, szczególnie z paczek, które, z kart, które wychodzą z paczek, szczególnie z kart Hero, troszeczkę odbije. Wziąłem też właśnie Park Jisunga za dwieście osiemdziesiąt tysięcy. On to myślę, że ma większą szansę na, na odbicie niż taki Ljungberg, ale zobaczymy. Generalnie konsensus jest taki, moi drodzy, że niektóre karty, jeśli zobaczycie, że idą dalej w górę, jeśli przez cały dzień taki Park Ji-sung będzie szedł w górę, zobaczycie jeszcze dzisiaj po obejrzeniu mojego filmu, że Park cały czas rośnie albo co najmniej trzyma cenę, to to będzie indykator, że prawdopodobnie będzie dalej rósł, jak wyjdzie z pak, że jak dzisiaj wieczorem wyjdzie z pak, inaczej, jeśli po dziewiętnastej zobaczycie, że te karty dalej rosną, to pewnie do końca weekendu będą rosnąć dalej, ale potem pamiętajcie, ludzie już mogą słyszeć właśnie frazę czarny piątek, mogą już, już słyszeć to hasło, bo coraz więcej youtuberów, wszyscy będą trąbić o czarnym piątku i rynek może zacząć się zawalać po niedzieli, więc też bardzo na to uważajcie, że jeśli bierzecie takie karty dzisiaj, znaczy teraz to już raczej nie, no chyba że no wypatrzycie ich jeszcze po niższej ceny, bardziej w kierunku snajpu niż, niż obecnej ceny, to, to może jeszcze ok, ale, ale generalnie no rynek, jeśli chodzi o karty, które wychodzą z paczek, Path to Glory myślę, że będą trzymać cenę, szczególnie te droższe, szczególnie właśnie no, no Grizzly powinien spokojnie trzymać cenę, De Jong powinien trzymać cenę, widzicie, że teraz na rynku już one są około sto tysięcy drożej niż je brałem, myślę, że to zostanie co najmniej zachowane, a myślę, że nawet będzie, będą drożej, więc zobaczymy, jak to będzie, będzie wyglądać, czy to się sprawdzi. Kupiłem też dzisiaj Forlana sobie bardziej pod skład, ponieważ no wiadomo, Jabulani, każdy, każdy pamięta chyba mistrzostwa z dwa tysiące, no nie każdy, bo niektórzy z was są pewnie bardzo młodzi, ale ja, stary dziad, pamiętam mistrzostwa świata w dwa tysiące dziesiątym roku i pamiętam jakie, jakie posyłał um, rakiety Forlan i, i dlatego chciałem nim sobie pograć, odświeżyć sobie trochę pamięć, więc wziąłem go za osiemset dziesięć, jak widzieliście, w tej chwili jest osiemset czterdzieści, co mnie bardzo cieszy, ale on potrafi mieć zawahania, on potrafi wracać do tych około osiemset piętnastu i tak, ale zobaczymy. Jeśli już wraca z ceną, to może gdy wyjdzie z paczek, też będzie droższy. Mówię, jeśli dzisiaj wieczorem zobaczymy, że te karty Hero z pierwszej fazy, że tak powiem, odbijają, to pewnie będą odbijać co najmniej do soboty, ale potem koło niedzieli, poniedziałku już mogą zacząć znowu spadać, więc uważajcie, że taki All Owairan, mimo że jest świetną kartą, ale wciąż nie, nie daje żadnych linków do głównych lig, mimo że ma zawsze trzy gwiazdki oczywiście z grania, to wydaje mi się, że w końcu no, osiągnie swój limit. siedemset tysięcy wydaje mi się już mega dużo za niego, ale kto wie, jeśli będzie dalej rósł, to może i będzie miał osiemset jutro, ma może tak być. Nie zdziwi mnie to jakoś bardzo, jeśli będzie dalej szedł w górę, ale w którymś momencie musi się zatrzymać, a potem jak nowe karty wyjdą, jak będą nowe promocje, oczywiście zrobię też kolejny film o tym, że wiemy już, jaki jest ym, grafik kolejnych promocji. Już się dowiedziałem, w jakim tygodniu co wyjdzie po tym piątku, więc o tym też zrobię film, żeby was przygotować, co kiedy wyjdzie. W przyszłym tygodniu będziemy mieli e, ikony oczywiście w wersji e, World Cup, o tym też sobie porozmawiamy już w kolejnych filmach. I wczoraj z ikony, wczoraj czy przedwczoraj? Kiedy ja streamowałem? Chyba w środę e, zrobiłem ikonową, e, ikonową ruletkę i dostałem bardzo fajną kartę e, Butragueño. Jeszcze się z nim za bardzo nie oswoiłem, nie gra mi tak dobrze jak Griezmann, ale bardzo fajny traf, nie mogę powiedzieć, że nie, cieszę się, że wreszcie oddało z paczuszki, więc, więc, więc no tak to wszystko wygląda, moi drodzy. Dobra, to chyba by było na tyle. Dziękuję wam pięknie za ogląd- Dziękuję wam pięknie za oglądanie tego materiału. Widzimy się dzisiaj wieczorem, właśnie, dziś wieczorem nowa promocja, więc oczywiście widzimy się na Twitchu, widzimy się na Twitch T V Keinra, wpadnijcie na Discorda, a jeśli subskrybujecie mnie na Twitchu z Twitch Prime albo jakiejkolwiek innej formy, to bardzo wam dziękuję przede wszystkim, a po drugie pamiętajcie, że wtedy macie dostęp do kanału handlowego na moim Discordzie, gdzie was serdecznie zapraszam. Pamiętajcie, że mamy masę kanałów darmowych, większość kanałów jest darmowych, a jeśli chcecie mnie wesprzeć, jeśli chcecie wesprzeć to, co robię na Twitchu i na YouTubie, to zawsze możecie mnie zasubskrybować na Twitchu i wtedy dostajecie kanał handlowy, gdzie jak widzicie ludzie mnie oznaczają i ja im odpowiadam, bo na tym polega no ten kanał, że sobie wszyscy pomagamy, nie tylko ja pomagam, mamy też tam bardzo wielu handlarzy, niektórych nawet lepszych ode mnie, którzy sobie razem w handlu pomagają, ale nie tylko od tego jest mój Discord, pamiętajcie też, że możemy, możecie sobie porozmawiać na tych wszystkich innych kanałach, gdzie poradzamy sobie też w innych rzeczach, patrzymy też na przecieki rynkowe i różne inne rzeczy. Więc, moi drodzy, dziękuję wam pięknie za oglądanie tego materiału jeszcze raz, wiecie gdzie się widzimy i co. No pozdrawiam was serdecznie, dzięki za wszystkie lajki, za komentarze, pamiętajcie, że to pomaga w rozwoju kanału, więc bardzo wam dziękuję za to, że po prostu jesteście. Trzymajcie się i do zobaczenia już wieczorem. A, i bardzo możliwe, dzisiaj wieczorem będę wcześniej, możliwe, że będę przed dziewiętnastą, więc miejcie oczy na odbiornikach na Twitch T V Keinra. Trzymajcie się!